Witam na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić historię jednego z najbardziej znanych seryjnych morderców, jakim był Ted Bundy. Ted Bundy urodził się 24 listopada 1946 roku w domu dla samotnych matek w Burlington w stanie Vermont jako Theodore Cowell. Jego matką była Louise Cowell, niezamężna 22-latka. I właśnie z tego powodu, że był nieślubnym dzieckiem, początkowo wychowywali go dziadkowie, którzy go adoptowali. Teddy, bo tak go nazywano, był przekonany, że babcia i dziadek to w rzeczywistości jego rodzice, a prawdziwą matkę uważał za starszą siostrę. Gdy w 1951 roku Louise poślubiła Johniego Bundy'ego, przyszły morderca przyjął nazwisko ojczyma i był od tamtego czasu znany jako Ted Bundy. Nowy związek matki wydawał się bardzo udany. John poświęcał chłopcu dużo czasu, zabierał go na wypady, na kempingi. Jednak Ted nigdy mu nie zaufał ani nie odwzajemnił uczuć. Dał się poznać jako zdolny uczeń Woodrow Wilson High School. Aktywnie też działał w kościele metodystów i był zaangażowanym skautem, ale mimo to nie miał znajomych. Był bardzo nieśmiałym chłopcem, który nie potrafił nawiązywać przyjaźni z rówieśnikami, co sprawiało, że był samotny. W 1965 roku Bundy ukończył szkołę średnią i rozpoczął studia na uniwersytecie w rodzinnej Tacomie. Jednak wkrótce przeniósł się na uniwersytet w Seattle. Na tej uczelni poznaje Stephanie Brooks, dziewczynę pochodzącą z zamożnej rodziny. Miała długie, ciemne włosy rozdzielone przedziałkiem. Ted odnalazł szczęście, pierwszą i chyba jedyną w życiu miłość. Bundy liczył też na to, że dzięki związkowi ze Stephanie, dziewczyną z wyższej sfery, trafi do świata, o którym marzył. Jednak Stephanie nie pałała do niego tak wielkim uczuciem, jak on do niej. Cała ta sielanka trwała krótko, gdyż rok później dziewczyna, skończywszy studia, zerwała z nim. Uznała go za niedojrzałego i pozbawionego ambicji. Odejście dziewczyny było dla Bundy'ego ogromnym ciosem i znacząco wpłynęło na jego dalsze losy. Uważa się bowiem, że wybierał przyszłe ofiary ze względu na fizyczne podobieństwo do Brooks, która stała się jego prawdziwą obsesją.
Ted przeżył załamanie. Rzucił uczelnię i wrócił w rodzinne strony, gdzie dokonał pewnego odkrycia. Przeglądając stare dokumenty, dowiedział się, że jego siostra jest w rzeczywistości jego matką, a na temat ojca nie znalazł żadnych informacji poza imieniem i nazwiskiem Lloyd Marshall. Nastąpiła w nim duża przemiana. Stał się pewnym siebie i przebojowym mężczyzną. Rzucił się w wir nauki, ukończył psychologię i otrzymał dyplom z wyróżnieniem. Zmienił wygląd, uspokoił się i nagle okazało się, że jego nowy imidż działa na ludzi jak magnes. Stał się popularny, szczególnie gdy uratował tonącego trzyletniego chłopca, który wpadł do jeziora. W tamtym czasie rozpoczął też nowy związek z Meg Anders, rozwódką i matką młodej dziewczynki. Dziewczyna zakochała się w Tedzie bez pamięci i była skłonna zaspokajać coraz bardziej dziwaczne jego potrzeby. Była o niego zazdrosna i marzyła, że któregoś dnia w końcu jej się oświadczy, zamiast przynosić jej prezenty. Ted ją lubił, czuł się przy niej bezpiecznie, ale nie darzył jej takim uczuciem jak Stephanie Brooks. Jego obsesja na punkcie Brooks wciąż jednak trwała. I gdy w 1973 roku znów się z nią spotkał, kobieta była zaskoczona zmianami, jakie zaszły w życiu Bundy'ego przez tych kilka lat. Ich romans odżył, ale ani Brooks, ani Meg nie wiedziały nic o swoim istnieniu. Stephanie, oczarowana nowym wizerunkiem dawnego chłopaka, postanowiła dać mu szansę. Uwiódł ją tym, czego oczekiwała od niego wcześniej. Gdy w 1973 roku Ted oświadczył się jej, Stephanie zgodziła się go poślubić. Jednak wówczas Bundy nagle zniknął z jej życia, zrywając wszelkie kontakty. Tak wyglądała jego zemsta. Ta zemsta nie przyniosła mu jednak większej ulgi, dlatego swój skumulowany gniew postanowił wyładować, dopuszczając się brutalnych ataków na kobiety podobne do tej, która złamała mu serce. Tak naprawdę nie wiadomo, kiedy Bundy zaczął zabijać kobiety. Wiadomo, że po ukaraniu Stephanie jego mordercze skłonności wybuchły nagle i nie osłabły aż do aresztowania. Wielu ekspertów w tej dziedzinie jest zdania, że Ted stał się mordercą, będąc jeszcze nastolatkiem. Do dziś nie wyjaśniono, co stało się z zaginioną dziewczynką, która mieszkała niedaleko Bundy'ego, gdy ten miał 14 lat. To są jednak tylko domysły. Sam Bundy odmawiał ujawnienia szczegółów swoich pierwszych zbrodni. Nie uczynił tego nawet tuż przed egzekucją, gdy przyznał się do późniejszych morderstw i je szczegółowo opisał. Najwcześniejsze udokumentowane zabójstwa popełnił w 1974 roku, gdy miał 27 lat. Mniej więcej w tym samym czasie w Seattle i pobliskim Oregonie zaczęto odnotowywać zaginięcia kobiet.
Na początku stycznia 1974 roku Bundy upatrzył sobie studentkę pracującą jako tancerka o pseudonimie Joni Lentz. Bundy włamał się do jej mieszkania i zadał kilka ciosów w głowę prętem wyrwanym z ramy łóżka. Dziewczyna straciła przytomność, a on wykorzystał ją seksualnie. Znaleziono ją na drugi dzień rano w stanie krytycznym, z rozbitą głową i wziernikiem wbitym w pochwę. Jakimś cudem przeżyła atak i wybudziła się po 10 dniach, ale odniosła trwałe uszkodzenia mózgu. Do końca życia była kaleką. Joni Lentz była jedną z 5 znanych policji kobiet, które przeżyły ataki Bundy'ego. Bundy był w pełni świadomy, że dokonał niewybaczalnego czynu. Przestraszył się tego, co zrobił, ale jednocześnie wzmógł się jego pociąg do przemocy. Wystarczył miesiąc, by zew krwi przeważył nad strachem. Po północy 31 stycznia 1974 roku włamał się do sypialni Lindy Ann Healy, która była studentką tego samego uniwersytetu oraz prezenterką pogody w lokalnym radio. Zaskoczył ją, gdy spała, pobił dziewczynę do nieprzytomności, ubrał w dżinsy i koszulę, zawinął w prześcieradło i wyniósł z pokoju. Później wpakował do swojego beżowego Volkswagena Garbusa i wywiózł samochodem prawdopodobnie w góry. Rok później właśnie tam znaleziono jej czaszkę. Nie wiadomo, czy dziewczyna zmarła od pobicia, czy dopiero później. Pewnym jest natomiast, że Bundy wykorzystywał swoje ofiary nawet po śmierci. I tak było też z Healy. Po tym wydarzeniu Ted Bundy zmienił strategię. Przestał włamywać się nocami do mieszkań, zamiast tego próbował wzbudzić w potencjalnych ofiarach współczucie. Udawał, że ma rękę lub nogę w gipsie i prosił o pomoc w zaniesieniu czegoś do auta. Przy samochodzie ogłuszał dziewczyny łomem i szybko wywoził. W jego samochodzie, brązowym garbusie, brakowało przedniego miejsca dla pasażera, aby łatwiej można było umieścić w nim bezwładne ciała. Od tego czasu ta strategia zaczęła mu służyć do porywania i mordowania kolejnych kobiet. Pracował wówczas przy zaopatrzeniu punktów medycznych i miał dostęp do środków opatrunkowych. Półtora miesiąca po zabójstwie Lindy, 12 marca 1974 roku, Donna Gail Manson szła na koncert jazzowy, gdy zaczepił ją przystojny mężczyzna z ręką w gipsie. Poprosił o pomoc w zaniesieniu książek do samochodu. Wtedy ostatni raz koleżanki widziały Donnę żywą. Jej zwłok nigdy nie odnaleziono.
Do lipca 1974 roku Bundy zabił co najmniej 4 inne kobiety. Ten sam los co Donnę Gay Manson spotkał również Susan Rancourt. Na początku maja zaginęły kolejne studentki, Katie Parks i Brenda Ball. Pierwsza zniknęła na terenie kampusu, a druga po wyjściu z baru. Zwykle seryjni mordercy zabijają w większych odstępach czasu niż to czynił Bundy. Zdarza się, że między seriami zabójstw następują miesiące, a nawet lata przerwy. Ted Bundy nie zatrzymał się ani na chwilę. Z jednej zbrodni przechodził do drugiej. Gdy tylko zwłoki przestawały go cieszyć, poszukiwał następnej ofiary. Dlatego już miesiąc później zaginęła kolejna dziewczyna, Georgianne Hawkins. Rankiem 11 czerwca 1974 roku 18-letnia studentka Uniwersytetu w Waszyngtonie wyszła z akademika swojego chłopaka, kierując się do budynku Stowarzyszenia Dziewcząt Kappa Alpha Theta, do którego należała. Miała do przebycia dystans 30 metrów. Jednak nigdy nie dotarła do celu. Natknęła się tam na miłego mężczyznę o kulach, niosącego ciężką aktówkę. Poprosił ją o pomoc w zaniesieniu teczki do Volkswagena. Gdy tylko znaleźli się przy samochodzie, ogłuszył dziewczynę łomem i uprowadził. Została zgwałcona, uduszona i porzucona na odludziu. Seattle opanowała psychoza strachu. Autostopowiczki zniknęły z ulic. W lokalnych mediach coraz częściej pojawiały się informacje o zaginionych kobietach i o brutalnych pobiciach. Policja była bezradna. Nie wiemy, kto za tym stoi. Zalecamy ostrożność wszystkim kobietom, ale nie mamy podejrzanego. Brak tropów, przyznał latem 1974 roku w lokalnej telewizji przedstawiciel policji. W lipcu Bundy nabrał jeszcze większego rozmachu. Mówi się, że to jedna z jego najbardziej zuchwałych zbrodni. W biały dzień w parku nad jeziorem, położonym 30 kilometrów od Seattle, gdzie przebywały setki, jeśli nie tysiące ludzi, uprowadził aż dwie dziewczyny. 23-letnią Janice Ann Ott i 19-letnią Denise Marie Naslund. Świadkowie zeznali, że widzieli przy plaży młodego mężczyznę z ręką na temblaku, który prosił kobiety o pomoc przy zdjęciu łódki z dachu samochodu. Był ujmujący i bezradny. Jednocześnie flirtował z kobietami, proponując im wspólną przejażdżkę łódką. Trzy kobiety odmówiły, ale dwie dały się skusić. Janice i Denise były przetrzymywane w starej szopie ukrytej w lesie. Tam Bundy znęcał się nad nimi, gwałcił, aż w końcu je zabił. Po tych zdarzeniach policji udało się uzyskać dokładny opis podejrzanego i jego brązowego garbusa.
Rysopis został przedstawiony w lokalnej prasie i w wiadomościach telewizyjnych. Kilka osób, w tym dawna współpracowniczka Ann Rule, dawny profesor psychologii, jak i ówczesna dziewczyna Bundy'ego, wskazało go jako możliwego podejrzanego. Policja nie zwróciła jednak specjalnej uwagi na te zgłoszenia, ponieważ dziennie otrzymywała do 200 informacji w tej sprawie, a Theodore Bundy był porządnym studentem prawa. Przez ponad pół roku co miesiąc ginęła przynajmniej jedna kobieta. Stało się jasne, że w okolicy grasuje porywacz. Jedna ze znajomych Teda, Ann Rule, która w tamtych latach została dziennikarką, opisywała wydarzenia związane z zaginięciami. Nie miała wówczas pojęcia, że sprawcą morderstw jest jej młodszy kolega. Bundy nie wzbudzał żadnych podejrzeń. Był nadal lubiany i popularny. Urok psychopaty działał. Gdy jednak w okolicy zaczęto odkrywać szczątki uprowadzonych kobiet, stwierdził, że zrobiło się za gorąco. Postanowił przenieść się na uniwersytet w Utah. Teraz tam zaczęły ginąć młode kobiety. Jedną z nich była córka szefa miejscowej policji, 17-letnia Melissa Smith. Jej ciało znaleziono po 9 dniach od ataku. Sekcja zwłok wykazała, że Bundy zgwałcił Melissę analnie i udusił. Dziewczyna żyła jeszcze 5 dni od porwania. 5 dni, przez które była maltretowana, bita, gwałcona, a na koniec została uduszona własną pończochą. Podobna śmierć spotkała jej rówieśnicę, Laurę Amy, która zginęła w czasie zabawy halloweenowej. Prawie rok później turyści znaleźli porzucone w kanionie ciało dziewczyny. Usłyszawszy o zbrodniach w Utah, które zbiegły się w czasie z wyjazdem Teda, jego dziewczyna Liz nie miała już wątpliwości. Zadzwoniła na policję po raz drugi. Powiedziała, iż jej chłopak pasuje do rysopisu, ma też brązowego Volkswagena, że znalazła u niego modelarski gips, bandaże i nóż. Przesłała też jego zdjęcie. Wszystko się zgadzało. Ustalono, że Bundy był w okolicy plaży w dniu, gdy uprowadzono stamtąd dziewczynę. Zdjęcie pokazano świadkom. 7 z 8 osób uznało jednak, że to nie jego widziały. Biegli przyznali później, że zabójca potrafił zmieniać swój wygląd nie do poznania. Zabijał więc dalej. Znów wrócił do Seattle, potem było Colorado i znów Utah. Policje stanowe w ogóle nie dzieliły się informacjami. Śledztwa były utrudnione. W dodatku nie wykonywano wtedy jeszcze badań DNA.
8 listopada 1974 roku w małym miasteczku Murray 18-letnia Carol DaRonch ledwo uszła z życiem ze spotkania z Bundym. Carol spędzała leniwe popołudnie w galerii handlowej. Bundy podszedł do niej, podając się za policjanta. Twierdził, że ktoś próbował włamać się do jej samochodu i poprosił, aby poszła z nim sprawdzić, czy nic się nie stało. Pokazał jej nawet odznakę policyjną, co uspokoiło Carol i zdecydowała się wsiąść do jego samochodu, aby pojechać na posterunek. Bundy'emu udało się zwabić ją do swojego samochodu, ale DaRonch odmówiła zapięcia pasa bezpieczeństwa. Ted ruszył, ale wkrótce szarpnął i zaatakował oraz usiłował zatrzasnąć na jej rękach kajdanki. Dziewczyna twardo się broniła i ostatecznie wylądowały one tylko na jednym przegubie. Udało jej się otworzyć drzwi samochodu i wyskoczyła na ulicę, zatrzymując przejeżdżającego kierowcę, z którym pojechała na policję. Tam nie udało się zdjąć odcisków palców z kajdanek, ale do dowodów trafiła próbka krwi Teda. W ten sposób śledczy zyskali kolejny namacalny ślad zabójcy. Za to porwanie Bundy został później skazany po raz pierwszy jako dorosły na 15 lat pozbawienia wolności. Wydarzenie z Carol wytrąciło Bundy'ego z równowagi. Wieczorem zaczaił się pod szkołą, w której odbywało się przedstawienie. Nadal próbował nowej strategii. Usiłował namówić nauczycielkę, a później uczennicę, by pomogły mu odnaleźć samochód na parkingu, ale żadna się nie zgodziła. Zaniepokoił je wygląd mężczyzny. Ciężko oddychał, a ubranie i włosy miał w nieładzie. Ted jednak nie dawał za wygraną. W końcu jedna z uczennic, Debbie Kent, która samotnie wyszła z przedstawienia wcześniej, ponieważ chciała odebrać brata, dała się namówić Tedowi na dłuższą rozmowę. Gdy znaleźli się blisko jego samochodu, ogłuszył ją łomem, wrzucił bezwładną do auta i wywiózł na odludzie. Po wszystkim pozostawił jej ciało na wysypisku śmieci. Jednak jej ciała nie udało się nigdy odnaleźć. Policja po intensywnym przeszukiwaniu wskazanego miejsca znalazła ludzką rzepkę, która odpowiadała osobie wzrostu i wieku Kent. W 1975 roku, wciąż studiując na Uniwersytecie w Utah, Bundy przeniósł swoją zbrodniczą działalność do kolejnego, sąsiedniego stanu Colorado, a tam wrócił do swoich sprawdzonych sposobów. 12 stycznia 1975 roku pielęgniarka Caryn Campbell została uprowadzona z hotelu, w którym wypoczywała z narzeczonym i jego dziećmi. Zaginęła na dystansie około 16 metrów pomiędzy drzwiami windy a drzwiami swojego pokoju. Nie wiadomo, jak udało mu się niepostrzeżenie wynieść ją z budynku. Jej ciało odnaleziono 17 lutego przy drodze niedaleko Snowmass.
W stanie Colorado Bundy zabił jeszcze 3 kobiety. 20-letnią Julie Cunningham, instruktorkę narciarstwa, 25-letnią Denise Oliverson oraz 14-letnią Lynette Culver, którą porwał ze szkoły, zawlókł do hotelowego pokoju, zgwałcił i utopił. Zebrał żniwa w Colorado i powrócił do Utah, gdzie 28 czerwca do grona zaginionych dołączyła ostatnia ofiara Bundy'ego w roku 1975, 15-letnia Susan Curtis. Zniknęła w kampusie uniwersytetu podczas konferencji młodzieżowej. Do jej zamordowania Bundy przyznał się kilka minut przed egzekucją, gdy szedł do krzesła elektrycznego. Jej zwłok również dotychczas nie odnaleziono. Bundy został aresztowany pierwszy raz 16 sierpnia 1975 roku w West Valley City, kiedy nie zatrzymał się do kontroli drogowej. Podczas rutynowej kontroli policjanci odkryli nietypową zawartość bagażnika mężczyzny. Kajdanki, wełnianą kominiarkę, maskę z pończochy, szpikulec do lodu i łom. Ponadto w samochodzie nie było siedzenia pasażera. Przesłuchanie nie wyprowadziło Teda z równowagi. Spokojnie zeznał, że kajdanki znalazł w śmieciach, a maski potrzebuje do jazdy na nartach. Całość wydała się policjantom bardzo podejrzana i zdecydowali się zatrzymać Bundy'ego. Po osadzeniu w areszcie na światło dzienne zaczęły wychodzić powiązania Teda z kolejnymi przestępstwami, czego ukoronowaniem było jego rozpoznanie jako nieudolnego porywacza Carol DaRonch. W wyniku trwającego tydzień procesu 1 marca 1976 roku Bundy został skazany za porwanie Carol DaRonch na 15 lat pozbawienia wolności w więzieniu stanowym Utah bez możliwości zwolnienia warunkowego. Jednocześnie toczyły się śledztwa w pozostałych sprawach o morderstwa. Zeznania narzeczonej, odnalezione włosy, paznokcie zaginionych w słynnym garbusie, którego sprzedał, dały odpowiedzi na pytania o inne zbrodnie. Zgromadzone dowody okazały się wystarczające, by postawić Bundy'ego w stan oskarżenia. Wtedy Ted zrobił coś pozornie głupiego. Zrezygnował z adwokata i oświadczył, że będzie bronił się sam. W trakcie przerwy obrad sądu Ted poprosił o udostępnienie biblioteki sądowej w Aspen, gdzie odbywał się proces. Pod pozorem korzystania z księgozbioru wyskoczył z okna bibliotecznej czytelni i uciekł, uszkadzając sobie jedynie kostkę prawej nogi. Ale był wolny. Uciekł w góry Aspen, dotarł na ich szczyt, gdzie w opuszczonej chacie myśliwskiej odpoczywał przez 2 dni. Przez kolejne 2 dni wędrował bez celu w kółko po górach, ponieważ stracił zdolność rozpoznawania kierunków. Przegapił 2 trasy prowadzące z gór w dół do miasteczka Crested Butte, do którego zamierzał dotrzeć.
Na swojej drodze spotkał się z uzbrojonym mężczyzną, który był jednym z przeczesujących góry w poszukiwaniu Bundy'ego. Udało mu się jednak wyłgać i uniknąć zagrożenia. 13 czerwca ukradł samochód, który napotkał w górach przy jakiejś chatce. Pomimo zmęczenia, niewyspania i bólu skręconej kostki, wrócił samochodem do Aspen. Udałoby mu się uciec, gdyby jego Cadillac nie został zauważony przez policjantów, ponieważ jechał bez świateł i nie utrzymywał się na swoim pasie ruchu. Policjanci zatrzymali wóz Bundy'ego, rozpoznali go i zabrali z powrotem do więzienia. Trafił do więzienia w Glenwood Springs. Tam scenariusz iście z amerykańskiego thrillera toczył się dalej. Od jednego więźnia wyłodził $500, a od drugiego piłkę do metalu. Przez 2 tygodnie wycinał sobie drogę do wolności między podsufitką a stropem. Otwór był wąski, dlatego Bundy nie jadł przez kilka dni, by zmieścić się w szczelinie wiodącej do mieszkania naczelnika więzienia. Gdy ten udał się z żoną na przyjęcie, Ted wszedł do jego mieszkania, przebrał się i wyszedł przez nikogo niezatrzymywany. Zniknięcie Bundy'ego odkryto 17 godzin później. Wtedy on był już 2000 kilometrów dalej, w Chicago. Poruszał się autobusami, samolotami, pociągami, skradzionymi samochodami. Kluczył, by zgubić trop, aż wreszcie znalazł się na Florydzie. Wiedział, że bez pieniędzy łatwiej mu będzie gdzieś, gdzie jest ciepło. Wylegiwał się na plaży, kąpał w oceanie, próbował nawet znaleźć pracę. W końcu jego mordercza natura znowu dała jednak o sobie znać. 15 stycznia 1978 roku powstrzymywany morderczy szał Bundy'ego eksplodował w akademiku Bractwa Chi Omega, gdzie zabił dwie studentki, a kolejne dwie brutalnie pobił. W jednym z pokoi 20-letnia Lisa Levy i 21-letnia Margaret Bowman zostały zatłuczone i uduszone. Ponadto Levy była napastowana seksualnie. Bundy uderzył Bowman w głowę z taką siłą, że fragmenty kości wbiły się w mózg. Silnym ciosem strzaskał prawy obojczyk Levy, pozostawił również odcisk swoich zębów na jej ciele, gryząc pośladki i piersi. Ślady te stały się później ważnym dowodem przeciw Bundy'emu. Żadna z nich nie miała ran na dłoniach ani uszkodzonych paznokci, co świadczyło, że nie miały szansy obronić się przed atakiem. Następnie Bundy ruszył do innego pokoju, gdzie zaatakował dwie kolejne dziewczyny, Karen Chandler i Kathy Kleine, które zostały poważnie okaleczone, ale obu udało się przeżyć. Były trzecią i czwartą ofiarą Bundy'ego, które przeżyły starcie z nim. Całe zajście trwało niecałe pół godziny. Po opuszczeniu akademika tej samej nocy Bundy włamał się do domu znajdującego się 8 przecznic od akademika.
Tam brutalnie zgwałcił, pobił i okaleczył we własnym domu jeszcze jedną studentkę, Cheryl Thomas. Była ostatnią kobietą, która miała szczęście pozostać przy życiu po napadnięciu przez Bundy'ego. W drodze powrotnej Bundy ukradł uniwersyteckiego vana i pojechał do Jacksonville. Po drodze bezskutecznie próbował porwać 14-latkę. Gdy jej brat stanął mordercy na drodze, ten uciekł, ale rano w Lake City porwał prosto ze szkoły inną uczennicę, 12-letnią Kimberly Leach. Zgwałcił ją, zabił, a ciało porzucił w starej szopie. Porzucił skradziony samochód i przesiadł się do kolejnego skradzionego pomarańczowego garbusa. I to był ostatni raz, kiedy Ted Bundy siedział za kółkiem. Wpadł za przekroczenie prędkości. Gdy został zatrzymany przez kontrolę drogową, spanikował. Policjant opowiadał później, że człowiek, którego wtedy gonił, wyglądał, jakby stracił rozum. Gdy się do niego zbliżył, ten zaczął krzyczeć: „Zabij mnie, proszę, zabij mnie!” Analiza odcisków palców szybko wykazała, że w sieć wpadł śmiertelnie groźny przestępca. Bezzwłocznie został przewieziony do Tallahassee, gdzie został oskarżony w sprawie z akademika Chi Omega. Podczas procesu w sprawie morderstw w akademiku Bundy po raz kolejny nie chciał korzystać z pomocy obrońców. Gdy jeden z nich w profesjonalny sposób zdyskredytował zeznania świadka, Bundy publicznie go zwolnił. Po raz pierwszy w historii amerykańskiego sądu zezwolono na obecność kamer. Zainteresowanie, jakie wzbudzała rozprawa, można by porównać tylko z tym, co działo się lata później w przypadku O.J. Simpsona. W telewizji przerywano programy, aby informować o nowych faktach. Na sali zawsze był komplet widzów. Większość z nich stanowiły kobiety, zafascynowane przystojnym i elokwentnym oskarżonym. Ponoć Bundy dostawał nawet 200 listów dziennie od wielbicielek. Nie wierzyły w jego winę, podobnie jak Carol Ann Boone, jego współpracowniczka z czasów, gdy działał w polityce. Przeprowadziła się nawet na Florydę, aby być bliżej procesu i walczyć o sprawiedliwy wyrok. Bundy powołał ją na świadka i w trakcie przesłuchania poprosił o rękę. Para rzeczywiście wzięła ślub, po jakimś czasie urodziła im się córeczka i przez pewien czas byli kochającą się rodziną, chociaż Bundy znajdował się w celi śmierci. Ława przysięgłych uznała Bundy'ego winnym. Odczytując wyrok, sędzia wypowiedział pamiętne słowa. Zabójstwa były ohydne, potworne i okrutne. Były także wyjątkowo niegodziwe, szokująco nikczemne, paskudne i wynikały z chęci sprawienia ogromnego bólu oraz całkowitej obojętności na życie ludzkie. Później skierował się jeszcze do Bundy'ego, mówiąc, że nigdy nie widział jeszcze takiego zmarnotrawienia człowieczeństwa i bardzo żałuje, że dokonał w życiu takich wyborów, bo mógłby być świetnym prawnikiem, którego sam chętnie wziąłby pod swoje skrzydła.
Bundy długo próbował odroczyć wyrok. Kilka razy mu się to udawało, m.in. z pomocą prawników przeciwstawiających się karze śmierci. Wysłali go oni na badania psychiatryczne, które potwierdziły, że ma chorobę afektywną dwubiegunową, a zabójstw dokonywał w stanach depresji. Przy kolejnej wyznaczonej dacie egzekucji Bundy próbował zyskać na czasie po raz pierwszy, przyznając się do zabójstw. Powiedział, że powie, gdzie ukrył odnalezione zwłoki, prosił nawet rodziny zamordowanych o wstawienie się za nim. Było już jednak za późno. Rankiem 24 stycznia 1989 roku został stracony. Przed więzieniem odbywał się wtedy piknik. Były śpiewy, fajerwerki, alkohol. Ludzie sprzedawali przypinki i koszulki z rysunkiem krzesła elektrycznego albo hasłem Płoń, Bundy, płoń. W noc przed egzekucją Bundy udzielił wywiadu, w którym przyznał się do kilku zabójstw, o których policja nie miała dotąd pojęcia. Wyznał miejsce porzucenia niektórych zwłok. Stwierdził też, że za jego mroczną stroną stało uzależnienie od pornografii. Miała mu w końcu nie wystarczać i prawdziwe podniecenie odczuwał jedynie w sytuacjach znęcania się nad kobietami czy przy nekrofilii. Psychologowie, którzy badali go w trakcie odsiadki, wskazują na inny powód. Traumę w wyniku odkrycia, że jego starsza siostra jest tak naprawdę jego matką, a ojciec był nieznany. Ted Bundy przed egzekucją przyznał się do popełnienia, i tu w zależności od źródła, 30 lub 36 zbrodni, z których zidentyfikowano 20. Niektórzy szacują, że jego ofiarami mogło paść nawet 100 kobiet. I to już wszystko na ten temat. Dziękuję bardzo za wysłuchanie wszystkiego do końca. Cześć.